Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Nowy odcineczek, taki bardziej sielankowy, podlaski. Dlaczego nie udało się... Ale pięknie. Dlaczego nie udało się zorganizować tego wyjazdu na Kwidzyn, tak jak zapowiadałem? No niestety choroba, ta angina zmogła. No i musiałem przyjechać już z powrotem na Podlasie, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Miejscowość Hieronimowo. Musicie zobaczyć, jak tu jest pięknie, jak tu jest bajkowo. Tak się budzę i taki piękny stawek. Co prawda najprawdopodobniej nie ma tutaj żadnego kąpieliska, ale sama miejscówka, żeby się zatrzymać, trochę pobiwakować, to jak najbardziej godna polecenia. Są wędkarze, jest piękna pogoda, łabędź i są jakieś ruiny dworku. Zapomniałem <laughs> gostka jakiego, ale generalnie jest co pokazywać. Zamykam auto i idziemy. Tak dziś ciepło, że na drogę trzeba coś zabrać. Radler grejpfrutowy 0%. Pyszność. Droga też widać taka zabytkowa, z kamienia. Więc cała miejscowość jest bardzo ciekawa, żeby to wszystko pokazać. Widziałem jeszcze takie z wielkiej płyty blokowiska, jakby nieukończone, bo nie są to ruiny, ale ewidentnie czasy komuny. To musimy sobie też jeszcze zobaczyć. Oprócz tego piękny kościółek. Tutaj z prawej strony jest fajny stawek. Teraz nie widać tutaj żadnego kąpieliska, ale jest to ewidentnie stawek, który przynależał do całego tego majątku. Z lewej strony też. No to już jest mniejsze takie rozlewisko. I tutaj raczej nikt się nie kąpał, nie ma na to szans. Pewnie w jakimś stopniu zarybione. W taką pogodę to by wygląda wszystko wręcz bajkowo. I tu już jest park. Tu już się zaczyna cały ten kompleks pałacowo-parkowy. Tyle, że jest prywatny. Idę spróbować znaleźć kontakt z właścicielami, żeby sobie na legalu tutaj połazić, bo mam w plecaku drona i chciałbym to wszystko nagrać, jak to wygląda z lotu ptaka. I typowe dla Podlasia kapliczki. Pięknie to wygląda. Początek historii tego dworu, lata 80. XVIII wieku. Niestety nikogo nie zastałem. Najprawdopodobniej tutaj z tyłu w tym budynku są właściciele, bo to teren prywatny. No i co? No nie będę tu łaził komuś po prywatnej posesji. No trudno, może innym razem. A to co się da z drondla, to nagram z drondla. Jest tutaj więcej rzeczy do pokazania.
80. lata XVIII wieku, czyli jakieś 1780 któreś początki powstawania tego majątku. Poczytam, przybliżę sobie historię całego tego obiektu. Ładnie przystrzyżona trawka wszędzie. Musiało to wyglądać widowiskowo, jak było w całości. Duże okiennice. Ale ciekawi mnie ten cały park wraz z tymi oczkami wodnymi. W środku rośnie paproć, czyli to taka monumentalna donica dzisiaj. Ale pięknie to wygląda. Drugomajowo, święto flagi. I tutaj te flagi też powiewają. Pachnie pięknie bez. Wiosna jest dużo lepszą porą roku niż lato. To wszystko takie zielone, mocno, takie soczyste. Latem jak te trawy już są poupalane, to już nie wygląda tak fajnie jak teraz. Idziemy teraz tym parkiem zobaczyć od drugiej strony to oczko wodne, ten stawek. Może okaże się, że faktycznie było tam kiedyś jakieś kąpielisko. A mam ze sobą sprzęt, więc nie widzę powodu, by do wody nie wejść. Troszkę wiatr wieje, więc no nie wiem, jak to wpłynie na to, że jestem jeszcze w trakcie leczenia się z tej anginy cholernej, ale to już w sumie tydzień czasu na antybiotyku, więc powinno być ok. Co tutaj mamy na drzewie? Jakiś słoiczek. A co w tym słoiczku? Tea light. Zawieszony na druciku, wbity gwoździk. Wieczorem musi fajnie wyglądać takie podświetlone drzewko. Ale pierwszy raz coś takiego widzę. No i jesteśmy tutaj już od frontu, od tego miejsca, w którym chcę spróbować zobaczyć, czy da się poszukiwać. Manticore ze mną jest, wodery i sitko. Ale najpierw zobaczymy wspólnie, czy jest w ogóle opcja, aby tutaj do wody wejść. Już kiedyś miałem takie wątpliwości w Barcinie, jak się okazało, jedno z fajniejszych miejsc do poszukiwań. I tutaj jest podobna historia. Jest dworek, jest stawek, trzeba próbować. Ale tutaj nie mam dobrych informacji. Widać, że to jest fest zarośnięty, chyba bardziej z tamtej strony jest takie zakole, bo tutaj jest no taki spory żur, mocno zarośnięte. Nie wchodziłbym tutaj do wody, ale zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. Łabądek, mów, gdzie się kąpią albo kąpali? Zaraz zobaczymy. Chodźcie, chodźcie. <laughs> No nie, tutaj też nie. Także nie mam dobrych informacji, w stawku poszukiwań tutaj nie będzie.
Nie wiadomo, jak to było 100 lat temu, o ile był ten stawek, może on jest wykopany niedawno. Takich informacji tam nie znalazłem. Ale jeżeli stawek przynależy do całego majątku od początku istnienia tego tutaj obiektu, to myślę, że kiedyś na bank się ktoś tutaj kąpał. Tylko musiałaby to jakaś koparka najpierw wyczyścić. Nie wiadomo, co jest. Nie wiadomo, jak to dno. Raczej nie będę ryzykował. Można tylko pokontemplować z naturą. To można podjechać, zobaczyć te wspomniane wcześniej blokowiska i kościółek. Z drona było widać, tylko nie wiem właśnie, w którym momencie te przebitki wpuszczę. Teraz trzeba jechać zobaczyć inne miejsca. Ruszamy. Kolejne fajne miejsce. To tylko na Podlasiu takie bajkowe. To jest to z drona, co pokazywałem oczko, ale no straszny żur ta woda, na pewno nie zaryzykuję wejścia. Jak nie widzę dna, to nie ma takiej opcji. Żaby wskakują. O, było nawet słychać przed chwilą. Nie, to jest typowy staw tu. <laughs> No może i ktoś pod wpływem alkoholu się może i kąpał, ale trudno mi wierzyć w to, żeby teraz gdzieś w czasach współczesnych ktoś do czegoś takiego wchodził. Chyba że jak to jakoś przekwitnie, bo póki co to nie wygląda zachęcająco. Altanka, żeby sobie tutaj grillka jakiegoś zmajstrować, to całkiem sympatyczna. Pięknie tutaj jest przystrzyżona trawka, paleniska ogniskowe, blisko Michałowa, Hieronimowo. I stąd mam widok na ten kościółek, a tu te blokowiska z wielkiej płyty, jakby nigdy nie dokończone. Otoczone są metalowym ogrodzeniem. Raczej nie da się tam podejść tak blisko, żeby zajrzeć do środka. No ale to wystarczy, żeby troszkę bliżej podejść i zobaczymy, co tam. Parking. Jezioro Topiło. Trochę dziwna nazwa. Idziemy zobaczyć najpierw, jak wygląda tam kąpielisko, jeżeli jako takie w ogóle jest. Najpierw zeróweczka do schłodzenia. I dzisiaj będzie taki wypad bardziej krajoznawczy. Fajne, takie typowe podlaskie wioski upatrzone. No i po drodze się zatrzymamy. A czy pójdziemy poszukiwać? Znaczy ja pójdę. To się za chwilę okaże. Prawda? Trzeba iść słoneczkiem, bo w cieniu jednak troszkę chłodno. Dzisiaj nie jest tak gorąco jak wczoraj. 16-17 stopni w tym momencie raptem. 500 metrów do wody i już ją w zasadzie w sumie widzę. Altan do grillowania jest mnóstwo. Od tamtego parkingu to sami zobaczcie, no to będzie jakieś 200-300 metrów i każdy dla siebie znajdzie jakąś bajerbudę. Pierwsza rzecz, peron.
Strzałka wskazująca na prawo. Już widziałem tutaj taki skansen i była kolejka wąskotorowa. To ją za chwilę też pójdę pokazać. Tutaj za tymi krzakami jest woda, ale to jeszcze nie jest żadne miejsce kąpielowe. Jakaś śluza, ale to za chwilę tam dotrę i wam pokażę. Ja teraz nie wiem, to wygląda, jakby na fakcie coś jeździło. Pani sobie siedzi, wąskotoróweczka. No może są.
Sezonowo jakieś.
O, tutaj w tą stronę właśnie widziałem, to nie jest śluza, tylko no, ten przejazd tej wąskotoróweczki. Ale to raczej tylko tak turystycznie, krajoznawczo, jako atrakcja turystyczna. No i przyznam, że fajna ta tego typu atrakcja. Karnąłbym się taką kolejeczką wąskotorową. No i tak właśnie sobie z Łukaszem jechaliśmy. Doszliśmy do wniosku, że na Podlasiu ludzie zupełnie inaczej żyją i to właśnie nawet tutaj widać. Pan sobie spokojnie siedzi, wędkuje. Ludzie spokojnie jeżdżą rowerkami, nigdzie się nie śpieszą. Żadnego wyścigu szczurów, o nic. Podlasie naprawdę. Każdemu polecam przyjechać, zobaczyć, jak wygląda taka stara Polska. To już jest coraz bardziej zatracona rzeczywistość. Tam pan sobie wędkuje. Z nim rozmawialiśmy przed chwilą i powiedział właśnie, że tutaj nie ma ani jednego miejsca, w którym ludzie by się kąpali, że jest to bagno. Także dobrze, że sprzętu nie zabraliśmy. Obejdziemy sobie dookoła, bo miejsce jest naprawdę bardzo przyjemne. Zobaczcie. Żadnego syfu, żadnych śmieci. Po prostu sama czysta natura. I tu jest peron do kolejki wąskotorowej. Topiło. Zaczekamy. Zobaczymy, jak wygląda, jak przyjedzie. To jest to, co lubię. Knajpka. Ostatni grosz. Bilet normalny na kolej wąskotorową 50 zł kosztuje, także dosyć sporo. Ale zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda ten peron. W takim klimacie dzikiego zachodu trochę, można powiedzieć. Idziemy zobaczyć do knajpy. Jakiś obiadek świąteczny zjeść. W sumie dzisiaj 3 maja. Zupa wiejska i kromka ze smalcem. 26 zł. Łukasz ma kiełbaskę.
Z babką.
Z babką? Na słodko?
Babka ziemniaczana.
Babka ziemniaczana, proszę bardzo. Chlebek ze smalczykiem, bardzo dobry. Zupka wiejska to nic innego jak po prostu grochóweczka, ale bardzo dobra. Świeżutka taka. Idziemy teraz na parking i jedziemy w stronę miejscowości Łozice. Tam widziałem właśnie taką idealną sielską wioskę. Tam się trochę przespacerujemy i w niedalekiej odległości stamtąd jest jakaś chatka Baby Jagi. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Nawet kampery, busy.
I chatka skupienia. Tablica informacyjna ostrzelana. Chyba z wiatróweczki. No i czymś takim może w sezonie wakacyjnym uda się karnąć, jakbym był tu przy okazji, bo bilecik 5 dych kosztuje. Jedzie z Hajnówki ciuchcia. O, ale ta maszyneria tu fajnie wygląda. Bo to napęd parowy, co? Raczej nie inaczej. No. Być takim motorniczym <laughs> takiego czegoś. Fajnie. To już kawał historii. Takie wagoniki, wszystko fajnie odmalowane. Ciu, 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 ciu. To jest właśnie ta wieś Łozice, czy Łazice? Tak, Łazice. Co w niej takiego niezwykłego? Jest mnóstwo napisów cyrylicą, jak na przykład tutaj ten krzyż, spójrzcie. I bo to jest krzyż prawosławny. Jest tutaj też masa właśnie cerkwi. Jakaś turystyka wiejska, ale podejrzewam, że dzisiaj tam się nie uda dostać, żeby cokolwiek zobaczyć. O, tutaj. Ja mu wgasł, on zgasł. Po drodze do chatki Baby Jagi zaobserwowaliśmy ciekawy obiekt. Wyglądało jak stodoła z daleka, ale widać, że ma taką dosyć wysoką wieżę. Zauważyłem obręcz, która była prawdopodobnie od wiatraka. Jeżeli uda się podejść bliżej, to nagram. Ale są tu jakieś ogrodzenia, to jest strasznie zdezolowane. I może to nie być niczyje, ale może być też na niestety czyjejś posesji. No tak, jest to na czyjejś posesji, ale widzicie, o co mi chodzi? Z prawej części tam musiały się obracać śmigła. Ciekawa sprawa. No to trudno. Z bliska tego nie zobaczymy. Jeszcze tutaj chatka Baby Jagi. Może tam będzie ciekawiej. Miejscowość Sosnówka. I widać, co się szykuje. Okazuje się, że to jakaś dosyć popularna atrakcja dom Baby Jagi, bo samochodów mnóstwo. Ciekawe, czy można tam wejść do środka i w ogóle obejrzeć. I po ile jest wjazd, bo na za darmo to już dzisiaj nic nie ma. Czyżby to była ta chatka Baby Jagi? No jest cała ze słodyczy, tak jakby. Zobaczymy, czy da się dostać do środka. Fajna atrakcja, ale dla rodzin z dziećmi. W sumie 4 rodziny już tam są włączone do gry, do zabawy. A to nie dla nas atrakcja. I chata, jakich na Podlasiu, na morgi.
I Mietkąg jako ostatni. I tu już od razu kończy się w sumie wieś. Sosnówka. Jeszcze zakupy i zjazd do bazy. A to już zalew Siemianówka. Też dużo samochodów, dużo ludzi wypoczywa sobie. I masa kamperów tam na parkingu płatnym. Kampery, przyczepy kampingowe i różne tam atrakcje dla ludzi, którzy sobie przyjechali tu wypoczywać. A ja biorę za chwilę detektor i idę poszukać plażę. Tylko do wody nie wchodzę, bo jeszcze jednak świeżo po chorobie, jeszcze ostatni antybiotyk dzisiaj do wzięcia, także nie będę ryzykował i do tej lodowatej wody nie będę wchodził, bo i po piachu może być więcej w sumie do znalezienia. Nikt raczej się nie kąpie. Z tym, że jak widać niekoniecznie zawsze się znajdą amatorzy wodnych kąpieli, mimo że temperatura wody to tylko 5 stopni. Ale plaża Stary Dwór to najpiękniejsza plaża moim zdaniem nad zalewem Siemianówka. I nie dziwię się, że ludzie w taką pogodę postanowili jednak nad wodą trochę wypocząć. Najpierw trzeba wypić jakąś kawę. Aj, aj, aj. Gorąco. Dobrze, jednorazówki myć nie trzeba. Z miejscem na mleczko?
Miejsce na mleczko.
A ja nie. Tak, tylko sobie sprawdzić trochę. Może ktoś coś pogubił na piachu. Jak widzieliście z drona, albo dopiero zobaczycie, to ludzie się kąpią, a woda podobno ma tylko 5 stopni. Ciekawe, co to za harpagany? Tu była jakaś taka 50 fajna.
Co tam jest? O, taka blaszka. <laughs> No tak, zrywka, no co. To jest dobre miejsce i dobry moment na to, żeby <laughs> zakończyć odcinek. Jeżeli się Wam podobało, wiecie, co macie zrobić w tym momencie, czyli łapa w górę, napisać komentarz, no i oczywiście subskrypcja kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Ja wracam do siebie 9 maja i jeżeli się dobrze złoży, no to 2 tygodnie na różne wyjazdy. I takie też podlaskie klimaty się jeszcze na kanale pewnie pojawią, przynajmniej do końca lipca. Do następnego, z Panem Bogiem. A teraz montaż w takim klimacie. Sielsko.